Niezmiennie.
On mówił, że nie chce wygrać, a teraz pisze.
Dobra, ale nie ma nikogo po nim. Nie ma nikogo po nim. Bartu, Bartek Bartuś jest ostatnim donatem.
Teraz jest największa szansa.
Boże, już bym mu oddał ten telefon, nie?
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Mamy zero zero. To jest chyba ten moment, to jest ten moment. Nikogo nie było. Bartek Bartuś to jest ostatnia osoba, która moż, może mieć.
Nikogo nie ma. Nie ma nikogo. Nie ma nikogo. Nie ma nikogo.
Już dużo osób odpadło.
Nikogo nie ma w kolejce.
Nie chcemy zwiększać stawki. Nie chcemy tego robić. Mamy dwanaście sekund na stoperze. trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem.
dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. trzy sekundy!
Kurde!
trzy, trzy, trzy sekundy.
Kurde!